I chcielibyśmy się wsłuchać w cztery zdania z listu do Efezjan. W pierwszym zdaniu apostoł Paweł mówi: On wybrał nas w Nim przed stworzeniem świata, abyśmy byli przed Nim święci i nieskalani w miłości. Czy pomyślałeś kiedyś o sobie jako o tym, którego Bóg przeznaczył do bycia świętym i nieskalanym w miłości? I co więcej, zanim Pan Bóg zakasał rękawy i stworzył świat, to już wtedy myślał o każdym z nas, że w dwa tysiące piętnastym roku w Mysłowicach będą tacy ludzie, konkretni po imieniu, którzy są Jego zamysłem, przeznaczeni do tego, by byli święci i nieskalani w miłości. I kolejne dwa zdania świętego Pawła. On przeznaczył nas, abyśmy się stali Jego przybranymi dziećmi przez Jezusa Chrystusa. Takie było upodobanie Jego woli, aby był uwielbiony Jego majestat, który obdarzył nas w umiłowanym. Bóg chce, byśmy Go uwielbiali. Takie jest Jego pragnienie, by zanurzyć się w Nim, by poznawać Go i oddawać Mu chwałę. Czasem może być tak, że ktoś powie: Panie Boże, ja mam Cię uwielbiać? Jak? Taki niegodny, słaby, z pustym sercem, z grzesznym sercem. Jak ja to mam robić? Może inni, oni są lepsi. Z pomocą przychodzi nam kolejne zdanie apostoła. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie występków dzięki bogactwu Jego łaski. Boża krew zmazuje wszelką naszą winę, wszelki nasz grzech. To nie jest byle jaka krew. To jest drogocenna krew. To nie jest taka krew, która rozmazuje cokolwiek. W Bogu, dzięki Jego zwycięstwu, ta krew powoduje, że jesteśmy przeznaczeni do nowego życia. Stając kiedyś przed Panem Bogiem pod krzyżem, słyszałem, wierzę i miałem taki obraz, jak mówi: Sebastian, zapraszam cię, stań tutaj. Stań tutaj w wolności, stań tutaj w deszczu mojej łaski, do tego cię przeznaczyłem.
I w pierwszym odruchu mówię, Boże, świetnie, stanąłem. Za chwilę wyszedłem z tego miejsca, mówię, Panie Jezu, patrz, tu są moje grzechy. Tym się muszę zająć. Jak ja mam tam stać w Twojej hojności, w Twojej łaskawości, jak tu jest moje miejsce? I wtedy zobaczyłem taki obraz, ilekroć się nim dzielę, żona mnie strofuje, że czy musisz mówić tak dosadnie? Panie, może muszę, nie będę cię cenzurował, powiem jak było. Miałem obraz, że stoi z takim naręczem, nie kwiatów, główien. Panie Boże, jak ja mam z tym stanąć tam? A Pan Jezus mi mówi, zobacz, to co ty trzymasz na ręku, to jest na krzyżu przybite. Ja to wziąłem. Wziąłem to, na co ty zasłużyłeś, by dać ci to, na co ja zasłużyłem. Ja wziąłem twój grzech, a dałem ci moją chwałę. Jak zostawiłem to, co stare, grzeszne i stanąłem w tym, tym miejscu nowym, pod tym Bożym prysznicem łaski, wtedy doświadczyłem pełnej wolności. Wolności w Bogu, doświadczyłem Jego obecności we mnie samym, Jego mocy. Wtedy zrozumiałem, co znaczy Jego drogocenna krew. Może ktoś potrzebuje, powiem raz jeszcze. Ta drogocenna krew, ta śmierć Chrystusa, to miejsce, byś był wolny i żył w mocy Chrystusa, jest dla każdego, dla każdego ciebie. Jeżeli ktoś ma jakieś opory w tej chwili po głowie, czy dla mnie, czy dla mnie na pewno, tak, dla ciebie na pewno też. I to świętujmy i Bogu oddajmy chwałę ze względu na to, że Jego moc, Jego łaska, Jego zwycięstwo jest w nas samych. A my tylko bierzemy to, co darmośmy od Niego otrzymali.